To co widzicie, to jest właśnie DayZ. Jakie DayZ? Seven Days To Die. Sorry, DayZ nie mam. To był backstab w moim wykonaniu, który zakończył się... <laughs> Ej, penis mi nie stracił życia prawie. Kość. pięć damage. sześć damage. Sie- prawie siedem. Można bić tą kością, ale za mało, mniej bije niż ten. Niż ta, ta... A jednak słuchajcie, to nie była woda chyba. Może to jest woda. Ale to jest za daleko kompletnie. To już tamto jeziorko w dół jest też. Ta, to jest woda. No szukamy, szukamy. Znowu straciłem głupie życie. Mogę to jeść? Głupio się pytam. Ej, tu nie mam nic do jedzenia już? Ty, zjadłem przypadkowo. Oj, niedobrze. A jest, tutaj jeszcze mam te szynki troszkę. Dobra, tu jest czysto. Wiem, że mówię tak troszkę. Co to jest? Może węgiel? Ej, no lasy. Droga. Ta droga. Kółko takie zrobiłem. Trudno. Teraz pójdę drogą. Samochody by się tu przydały, nie? Kurde, gra survival taka. Jak widzę na pasku, że mam trzy rzeczy, to czuję się, jakbym miał mniej o wiele, nie? To jest... Czy jak piję, to mi schodzi jedzenie? Nie. O kurde, full paski mam już cały czas. Dobra, zabiję cię. Zasięg broni w tej wersji gry jest za duży po prostu. No i dobrze. Mnie to się podoba. Kurde, kurde. Fuck this. Mam cię. Skóra i ta. Co ze skóry można zrobić? A, można go spalić. To trzeba upiec. Dobra. No, na dwa strzały w headshot. Widzę, że się zaczyna... No.
Hmm? Woda. Zima. O. Mm. Wiecie, co mi się podoba? Dwata. Kim ty jesteś? Drwal jakiś. Ile? No giń. No, drwal. Zamrożony drwal. Mroźny, o. Jeszcze jeden. O, zmienił się klimat już troszkę. Ej, twardzi są, to jest problem. Łowca. Nie, walę cię. Tu jest jakiś śmieszny teren. Taki na pograniczu. A to się śmieszy. O, mm, pdż. Śmiesznie. O, tu pustynia w ogóle. Patrzcie, tu jest teren pustynny. Taki kawałek tylko. A tutaj? O, tu widać idealnie, patrzcie. Śmiesznie się wygenerowało. A, tip. Woda ma to do siebie, że to jest glina. Piasek. Zajęty... Nic mnie tu nic. Sunset, coś mnie tutaj widzi. A mogę tak zrobić. Hmm? Hmm. Co to za ikona? Ej, no chyba se jaja robicie. No chyba se jaja robicie. Bierz ten... Hmm. Bierz ten piasek.
No tego jeszcze nie było. Co to za jakieś penisy z wody wystanie? Nie wiem. To jest biom e, ten pustynny. Tutaj jest leśny. To jest to jeziorko. Nie, to jest inne jeziorko. A to jest to jeziorko, co widziałem z całego domu. Dobra. Coś tu jest ciekawego? Jezus Maria, przestraszyłem się ciebie. Ty. Jakieś jeziorko. Duże jeziorko. No ale nie. Nie. Lepsze miejsce trzeba znaleźć. Już piętnasta. Niedługo się ciemno zacznie robić. To jest niedobre. No. Znacznik zrobiłem, co? Nie? Cześć. Wiecie co? Ty, ta broń jest rzeczywiście useless. O, jeszcze? Ty, ale zasięg ma mniejszy. You are bleeding. O, leczę się. Walić was. Tak jest beznadziejna do walki. To jest glina. To musi być glina. To nawet wygląda jak glina. No, zmęczony jestem, dlatego tak długo się kopię. To jest, to musi być glina po prostu. Co to jest?
O! I co mogę z tego zrobić? Twórcy gry, naprawcie to. Proszę, bo to jest porąbane. Ta gra mi w ogóle spokoju nie daje. Ani kurde chwili. No. Jeszcze jeden. Teraz pełza. Pełzał pod wodą oczywiście. Bo dlaczego nie? Nie, nie rozumiem. To jest jakieś porąbane. Undetected. No nie widzisz mnie przecież. No i wyczuł mnie, jasne. Ja nie będę się odzywał chyba w ogóle w tym let's playu. O, chodź tu, świk. Nie, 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 tylko nie tam. A ty nie umiesz. Ty nie umiesz. A, chodź. Nie, ja po prostu, po prostu nie, nie. Jezu, ile ta rzeka się może ciągnąć? Jezu, generowany świat. Dobra rzecz. I zima. No miałem nadzieję na jakiś most. I miasteczko na przykład. To coś, co wystaje z ziemi, to ja nawet nie chcę wiedzieć, co jest.
No zamieszkałbym, ale tutaj z dupy zombie przyszedł. To mi się nie podoba w ogóle, bo to jest... No szukane, no. Jak mogłem tak z dupy z... Zima. Łąki. Pustynia. I las. Nie no, super biomy. O to to już... Najlepsze, najlepsze budowle. Tu chyba chciały tamę, ktoś chciał tamę zbudować. To jest na pewno to. Herobrine nawet w tej grze. Ja nie, nie, nie wiem co mówić, naprawdę. To jest tak beznadziejnie, że, że nie wiem co powiedzieć. Będę pił tą wodę złą, bo straczki pod niej dostaję, trudno. A, ona mi nie dodaje orzeźwienia. Co ona mi w ogóle jeszcze dodaje? Herbata? Nie ma sprawy. Zrobię z tego herbatę. Co to jest? Dawaj to. Dawaj te pustaki, nie wiadomo skąd. Wiesz. No nie mam miejsca. Co, co, co to jest w ogóle? I co? Przerobiłem na... Patrzcie, mogę scrap iron przerobić na scrap iron. Ale jestem dobry. Ta mapa jest bez sensu, serio. Nic nie ma. Ja nie wiem, czy będzie trzeci odcinek. <laughs> Jak tak dalej będzie. Bo już mi się nie chce grać. Zaraz dojdę znowu do, do tej drogi. O. No cześć. Wiesz, że nie zadam ci w ogóle obrażeń, bo nie mam kondycji? No właśnie. Więc uciekam. No jeszcze bym zginął pewnie z tej górki, jakbym skoczył.
Nie no, przyjemnie się gra. Gdybym więcej ludzi oglądał, ja bym to nagrywał, ale nie mam chęci. To jest ten problem, że, że w ogóle nie mam chęci. Jak ja nagrywam to praktycznie tylko dla, nie wiem, trzech, czterech osób i dla siebie. To jest problem właśnie mój, że ja mogę nagrać, ale nie mam chęci. Jak mam chęć, to nagrywam dużo, a i tak tego nikt nie ogląda. I to mnie denerwuje, że tyle czasu poświęcam a nagrywanie. Nawet kupiłem mikrofon, trzeba, staram się dobrze nagrywać, a nikt tego i tak nie obejrzy. Szkoda. No ale trudno, tak to jest. Niektórzy są bardziej popularni, niektórzy mniej. Chyba nie muszę mówić, że należę do tych drugich. Eee, tu już ta droga powinna być. Chyba że ona jakoś zakręca kosmicznie. Możliwe. Ciekawe, czy te światy są duże. Jakoś teraz, dopiero teraz się nad tym zastanowiłem. Najgorsze jest to, że jak się chodzi, to praktycznie nie spotka się żadnego zombie. Czuję, że z tego można zrobić niezłą pralkę. O, pralka, tak. Co ja pierdzielę, może jakiś sprzęcik. A niszczy mi się już ten topór, nie, może lepiej nie. Nowy mogę zrobić w ogóle? Gdybym miał miejsce. Dobra, niech się robi. Musiałbym trawę rozwalić, tak? Ja ją zebrałem? Zebrałem. A. O nie, stój! Za dużo. No tu też będą trzy. Ale się gra ścina czasami tak, tak z dupy. Coś tu jest. Nie mówcie, że nie, nie. Kolejne, kolejne jezioro. Czysta woda chociaż. Po co? Po co mi czysta woda? Nic, nic, zero, słuchajcie. Pierwszy, jedyną rzeczą są te dwa domki. I jeżeli wam się to spodoba i będą jakieś komentarze, to prawdopodobnie pójdziemy do tych domków znowu. Widzę, że znalazłem torbę, gdzie jest. Yy, to mogę wziąć. Tego na, nawet nie biorę, nie. A painkillery mi życie odnawiają? Bez sensu by to było, wiem. Po prostu painkiller. Zabójcy bólu widzę, chyba tylko mogą naprawić kończyny pewnie magicznie. Znaczy sprawią, że pewnie nie będziemy czuli bólu. Czy jakoś tak, nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak one działają. Wiem, że painkiller. No, taki zombie był, ale go nie zauważyłem, bo pewnie, no, jest, chodź.
Ale głowę wygina, patrzcie, tańczy. Uuu, no i śmierć. Reanimate. Reanimowane ciało. Niesamowite nazwy. Tego to nawet nie patrzę. O. Dobra. Sprawdźmy, co pamiętam. Oh, goddammit. To było bardzo sneaky. To już w ogóle. Wyższy poziom gry, Garneku, wyższy poziom gry. Ach, nie mogę trzymać tych patyków. No, patyczki. Ach. Dobra. Mam nową siekierę. Droga, droga z dupy przycina rzek. Tak, dojść z dupy. Czekajcie, czy ja widziałem to, co, co widziałem? Wiem, że wam to nic nie mówi, ale czy... To jest cień. Myślałem, że to glina. Dobra. Yy, królik. No już nawet na strzała go nie zabiłem. Mam jego mięso. Już jestem głodny, ale mam jeszcze na szczęście moją najlepszą szynkę na świecie, która nawet będzie mnie leczyć. O cholera. Dobra, co teraz? Tam się nie opłaca iść. Spróbujemy. Ale wiecie co, chyba skończę odcinek po prostu. I to będą testowe takie odcinki, które wrzucę pewnie jednego dnia. I jeżeli chcecie więcej, to napiszcie naprawdę, bo ja nie wiem, czy to nagrywać, czy nie. O, jakieś patrzcie, jaka fajne miejsce. No. Głębokie to jest. Niezbyt. Trawa jest tutaj w ogóle, to jest ciekawe. Ale tutaj się osiedlić. Nie no, mówcie co, co chcecie, ale mi się to miejsce podoba. Jest woda, jest wszystko. Trochę daleko do cywilizacji. To jest fakt. Ale jeżeli tu jest gdzieś tak miasto, tak w obrębie tego, to byłoby bardzo dobre miejsce, naprawdę.
No nic, ale to już w kolejnym odcinku, jeżeli będzie. Tak jak już mówiłem, piszcie, czy chcecie więcej. Jeżeli nic nie napiszecie, to jestem na plus na tą grę, czyli prawdopodobnie coś jeszcze nagram, ale jeżeli napiszecie, że nie chcecie, to, to nie chcecie, a jak powiecie, że chcecie, to, to nagram oczywiście. Szybciej nawet i wrzucę niż ty, na przykład Risena czy Skyrima, więc na razie cześć.